Ona widzi tamto stare zwierze. Ona widzi tamto stare zwierze.
Widzę kaczki. Widzę kaczki. Widzimy tamte kobiety. Widzimy tamte kobiety. Widzicie smaczne jedzenie. Widzicie smaczne jedzenie. Widzę psa. Widzę psa. Kocham koty. Kocham koty. Widzę mężczyznę. Widzę mężczyznę. Tak, widzimy tego psa. Tak, widzimy tego psa. Kochasz konie? Kochasz konie? Kochacie to dziecko? Kochacie to dziecko?
Dobrzy ludzie kochają zwierzęta. Dobrzy ludzie kochają zwierzęta. On kocha wino. On kocha wino.
Kochamy zwierzęta. Kochamy zwierzęta.
Ona kocha tego kota. Ona kocha tego kota.
Widzę tamtego chłopca. Widzę tamtego chłopca. Oni znają tego kota. Oni znają tego kota.
Znacie tamto zwierzę? Znacie tamto zwierzę?
Znasz tamtą kobietę? Znasz tamtą kobietę? Nowi mężczyźni znają tamtą kobietę. Nowi mężczyźni znają tamtą kobietę. Starzy ludzie nie słyszą dobrze. Starzy ludzie nie słyszą dobrze.
Lubię tamtego konia. Lubię tamtego konia.